Siemaneczko widzowie, witam was w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj jedziemy na GDYNIOKU, od tego.
Jeśli tylko chcesz, możesz wszystko mieć. Dosięgniesz odległych gwiazd, nikt nie trzyma cię. Jesteś wolny, leć. Dogonisz stracony czas. Jeśli tylko chcesz, możesz wszystko mieć. Dosięgniesz odległych gwiazd, nikt nie trzyma cię. Jesteś wolny, leć. Dogonisz stracony czas.
Hast du etwas Zeit für mich? Dann singe ich ein Lied für dich von 99 Luftballons auf ihrem Weg zum Horizont. Denkst du vielleicht grad an mich? Dann singe ich ein Lied für dich von 99 Luftballons und dass sowas von sowas kommt.
Młody G z Gdyni. <laughs> Siemano, przyjechaliśmy sobie ekipką na GDYNIOKU. Byliśmy w Bydgoszczy, to w sumie kurwa wystarczyło jebnąć dalej na Gdynię. Fajny spocik. Tutaj jest fajna miejscowa, fajny spocik. Generalnie my nie mamy jakoś tak mega daleko, 2 godziny drogi. Droga jest mega fajna, bo się wylatuje chwila, moment na autostradę i się leci. Szkoda nie korzystać. No, staramy się w tym roku jeździć ile się da, jak najwięcej, a tu jest fajna atmosfera. Fajny poziom, fajny klimat. Słoneczko zachodzi. Jest git.
99 Luftballons auf ihrem Weg zum Horizont hielt man für UFOs aus dem All.
Synek, swoją też tak zrobimy. Swoją też tak zrobimy.
Hinterher, Alarm zu geben, wenn's so wär, dabei waren dort am Horizont 99 Luftballons. 99 Düsenflieger, jeder war ein großer Krieger, hielten sich für Captain Kirk. Es gab ein großes Feuerwerk, die Nachbarn Haben nichts gerafft und fühlten sich gleich angemacht. Dabei schoss man am Horizont auf 99 Luftballons.
Szukamy właścicieli aparatów fotograficznych i przeprowadzamy z nimi wywiad.
Japonii fotograf. Co ma za aparat?
Co ma za sprzęt?
Najlepszy.
Pokaż bydlaka.
<clears throat> Jebać nikoniarzy. Pokaż na mnie.
Dobrze, tak?
Jebać nikoniarzy.
Co to za obiektyw?
Jebać Rudzińskiego nikoniarza przede wszystkim.
Dobra, okej.
Kanonowy Rudziński jest lepszy.
I wszystko jasne i takie proste, proste. Jeśli to ostatni w życiu dzień, jeśli jutra nie ma być na pewno, z każdym dniem coraz mniej, jest mi doskonale wszystko jedno. Jeśli to ostatni w życiu dzień, jeśli jutra nie ma być na pewno, z każdym łykiem żal mi coraz mniej. Wiem, że dzisiaj tańczysz tylko ze mną.
Burgery! <laughs> Burgery!
Jak Rumek zmieni nick, to mu dajemy wlepę, nie?
O, dobrze, dobrze, dobrze.
No naprawdę, no.
No to trudno.
To my idziemy w tamtą stronę.
Nie ma.
To by było, jakby się zgniotła taka wlepka.
Jakbyśmy ją nakleili na kropka.
Albo ktoś nakleił na jakiś samochód dobrego przekazu.
Lady running down to the riptide. Jest wpyte, Bartek.
Siema widzowie, jest zajebiście.
Jest wpyte.
I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. Yeah, the magician's assistant in their dream. Oh, oh, and they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man.
Rudziński robi zdjęcie, jak Rudziński robi zdjęcie.
Git?
<laughs>
Jeszcze mniejszy.
Tak w tym. Tam nie, jak byłem tam ostatnio. Podrabiasz podpis ojca, <laughs> kurwa. Pani pokazać ci to w szkole.
Kurwa, patrz, nie, o, nisko jest.
A nisko jest.
O!
1 do 1.
Pokaż.
Nie skumają się.
Idź im to pokaż.
Idź im pokaż, idź im pokaż. Idź im pokaż.
Nagrywaj, nagrywaj.
Dobra, ja idę im pokażę, a ty odbierzesz wlepkę. Dobra? Ej, to jest screen czy co to jest? Dobra.
To jest zdjęcie z grupki.
Dobra.
Zimno to i w środku tam grzeje jest ciepło. O kurwa, to jest screen przerobione, to jest kurwa.
Jaki screen, jaki screen?
To jest przerobione, poczekaj.
Jaki to jest screen?
Zaraz zrobimy fact check.
Nie, patrz, internet!
Spierdalamy,
Fact checkuję to.
No to żartował, żartował.
Patrz kurwa.
No 13 DP, no.
Co? Może się nie zaktualizowało.
Nie zaktualizowało się, internet ma z playa.
Stary internet mam, nie wgrałem
Internet z playa, internet.
Admin musi zatwierdzić.
update'u.
Potem tam na nadajnik do Olsztyna musi iść.
Dobra, masz Lumek. Masz, no, zmieniłeś, próbowałeś, no.
Wow. O.
Dziękuję bardzo. Jest, mamy to widzowie, kurwa, mamy to.
Odkleję.
Kurwa, znajomości i oszustwa.
I teraz creme de la creme pokażę.
Dobra.
O, pokaż ten, pokaż parówę, pokaż parówę, pokaż parówę.
O to chodzi, o to chodzi.
Poka parułę, parułę poka.
Ja widziałem już to.
Paruwa Simota w domu.
Była bardzo długo wybierana. Co jest? Wow.
I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong.
Bydlaka.
Jebać nikoniarzy. Pokaż na mnie.
Dobrze, tak?
Jebać nikoniarzy.
Co to za obiektyw?
Jebać Rudzińskiego nikoniarza przede wszystkim.
Dobra, okej.
Kanonowy Rudziński jest lepszy. Żartowałem.
<laughs>